Siemano widzowie, witam was wszystkich. Wiem, że dla was to trochę dziwny odcinek, bo większości z was mogło się wam wydawać, że pochodzę z Anglii czy skądś tam inaczej, bo prowadzę kanał na YouTubie po angielsku, żeby to lepiej poszło w świat. Ale generalnie to jestem z Polski i nie wiem, czy mogę wam mówić moje imię, chyba to nie ma znaczenia, jestem Maciek. I dzisiaj nakręcę odcinek Noc w namiocie. Generalnie już jest trochę ciemno. Namiot mamy rozstawiony, proszę zobaczyć tam. Nawet poświecę na niego. Jest duży, ale zaraz o nim wam opowiem wszystko. No i dzisiaj mamy taki trio summer camping trip, więc można to tak nazwać. Bo robimy camping, ale na ogródku, bo nie jesteśmy gdzieś w lesie, bo jeszcze jesteśmy za młodzi. Zachęcam was do zostawienia łapeczki w górę, subskrypcji i... O kurde, latarka mi się włączyła. I idziemy was oprowadzić po namiocie. Yo. Okej, dobra, chodźcie, chodźcie, ja wam pokażę. Tu jest generalnie wejście, tu mamy takie rozpinki, nie wiem, jak to się nazywa. Tutaj bierzemy takie coś i rozpinamy. O, nie do końca dosięgam, bo pierwszą rzeczą, którą wam muszę powiedzieć, to to, że ten namiot w tym takim przedsionku się tak nazywa, ma około 190 cm wysokości, więc ja mogę stanąć i jeszcze tak rękę wystawić i ledwo to dotykam. Dlatego to jest bardzo dobre. Tutaj mamy tak zwany przedsionek, tak to można nazwać, miejsce takie do siedzenia, nie wiem, do jedzenia czegoś, coś takie do chillowania. Tutaj mamy też okienko, ale to wam pokażę, że i tam od drugiej strony. Generalnie można tu odpiąć jeszcze taką folię, ale nie umiem tego za bardzo odpinać, więc po prostu nie wiem, czy mnie dokładnie widzicie, ale więc po prostu pokażę wam tutaj, to jest takie okienko, to jest taka, nie wiem, coś takiego, takie nieprzemakalne, nie wiem, jak to się nazywa, więc nie przemoknie, jak będzie padać deszcz, ale zapraszam was do środka, muszę wam coś jeszcze pokazać. Także wszystko tutaj jest w miarę dobrze, ale jest jeszcze jedna część, którą muszę wam pokazać, czyli taka część do spania, w której dzisiaj będziemy spać. Zapraszam. O, proszę. Ja zdejmę klapki, żeby wam to pokazać. Także tutaj będziemy spać, to jest nasze miejsce do spania. Także tu będę spał ja, tu będzie spał młodszy brat mój, a tu będzie spał Max, czyli tak naprawdę operator. Nie wiem, co to było.
Bomba tu.
No i tak, mamy tutaj takie coś na latarkę, taką nocną, namiotową, jest to moja latarka. Bardzo lubię kempingi i bardzo właśnie dużo chciałem takich rzeczy typowo kempingowych jak latarka namiotowa, ale mam tu jeszcze mój specjalny śpiwór. O, tutaj proszę zobaczyć. Dostałem go na króliczka, nie wiem, jak to powiedzieć, na Wielkanoc. Dostałem go od mojego taty. To był taki niby randomowy śpiwór, ale naprawdę to jest dobry śpiwór, trzyma ciepło i spałem w nim nawet w zimę, czy tam w jesień i było mi ciepło.
Dlatego ten namiot jest naprawdę dobry. Mam tu jeszcze kołdrę i jestem ubrany, w tym będę dzisiaj spał. A zaraz pokażemy wam nasze całe wyposażenie, ale musimy najpierw iść zjeść obiad, więc widzimy się za chwilę. Okej, także jesteśmy już po obiedzie, gotowi praktycznie do spania, ale jeszcze nie idziemy spać, będziemy teraz sobie chillować tutaj na materacach i będziemy sobie chillować, coś oglądać i jeść takie fajne, dobre ciastka, więc teraz będziemy mieli bardzo fajny czas. Tutaj mamy nasz ogródek, mamy jeszcze kawałek ogródka. No, tu jest śmietnik, tam są trawa od koszenia. Tu mamy naszego pięknego kotka, nazywa się Chinka. Tu mamy akurat basen.
Basen.
Woda jest wciul brudna. Tu mamy jeszcze drzewko, na którym rosną takie śliwki, ale my to nazywamy sliszki, tak o, dla fanu.
Więc
To było chyba tyle, ale muszę wam jeszcze jedną rzecz pokazać, czyli dziurę. Dziurę, którą sam wykopałem z Maxem. To jest dziura, którą musieliśmy kopać. Znaczy chcieliśmy kopać, żeby mieć ten właśnie basen, bo było po prostu nierówno, ziemia była nierówna.
pod sufitem.
I musieliśmy trochę wykopać ziemi i tam przenieść. No i co? To w sumie było tyle z tego obchodu i widzimy się znowu w namiocie.
A więc zamykamy. Zamknięte. Może się do fulla domknąć. Tak o. Jest G.
Jest tu wysoko, bo wcześniej miałem namiot mniejszy od tego pomieszczenia, gdzie śpimy. A my jesteśmy mega przyszykowani, bo tak jak mówiłem, mamy śpiwory, koce, kołdry, poduszki, materace, wszystko. Polecam wam obserwować ten kanał, bo w zimę wleci odcinek, jak śpimy w namiocie w zimę, a w zimę będzie hardcore, wiecie czemu? Bo w zimę w noc będzie około z minus 5, może być nawet minus 10 stopni. Dlatego będziemy musieli ubrać dwie pary skarpet, krótkie spodenki na to długie, majtki oczywiście, dwie koszulki, bluzy, jeszcze kurtkę, kombinezon, czapki i jeszcze spać pod tym wszystkim i tak może nam być zimno. Dlatego będzie to super odcinek i jeszcze wleci odcinek, jak pojedziemy gdzieś w góry na kemping z moim tatą, w taki mały drewniany domek, który właśnie planowaliśmy już od dawna, ale nie pojechaliśmy, bo nie było po prostu czasu, ale teraz już mamy dokładnie zaplanowane kiedy, w którym miesiącu będzie to gdzieś mniej więcej w jesień, dlatego opłaca wam się obserwować, bo będzie to naprawdę fajny odcinek, jak będziemy rozpalać tam ognisko. Ja mam swoje krzesiwo, więc będę próbował się nauczyć tego bardziej rozpalać ognisko, chodzić na takie chodzenie po górach. Pójdziemy na wyprawę w góry z rana. Później jeszcze pokażę wam, jak ten namiot dokładnie został rozłożony, bo pokazałem wam ten odcinek, jak ten namiot już jest rozłożony, już do niego wchodzimy, a nie pokazałem wam, bo się rozkłada, dlatego z tego też wleci odcinek taki mały poradnik, jak ktoś będzie chciał kupić, to od razu wam pokażę, żebyście nie musieli się męczyć z tą instrukcją tak jak ja. No i teraz będziemy w sumie sobie chillować, jeść jakieś tam krakersy z czekoladą, gadać sobie, oglądać coś i chyba później pójdziemy spać, ale to zaraz. Od razu pokażę wam też unboxing naszego plecaka i co w nim mamy, bo to też w plecaku mamy trochę rzeczy. Mamy tutaj, nie wiem po kiego grzyba nam dezodorant. Co nam dezodorant? Nie wiem po co nam dezodorant, skoro bardziej zmarzniemy w nocy niż się spocimy, No ale dobra, niech będzie. Tu mamy te krakersy, które będziemy jeść. Są to jakieś niemieckie krakersy. Buttercakes, petit... A w dupie to mam. Nie wiem, co tu jeszcze mamy.
Powerbank.
A! Jeszcze ładowarki i powerbanka, jakby mi się rozładował telefon. I tak mniej więcej za niecałą godzinkę pójdziemy spać. Okej, robi się już w miarę późno, my jesteśmy też śpiący, więc wydaje mi się, że widzimy się na poranku. Witam wszystkich. Już jest 6, około 20. Przetrwaliśmy. W nocy jeszcze trochę wiało, ale nie było aż tak źle. Jest strasznie zimno, dlatego to najtrudniejsza część dnia. Czas wstać się ubrać. O, dobra, to jest trochę zimno, ale nie jest tak źle, więc zobaczymy, jak jest na dworze. Może tam będzie pewnie jeszcze zimniej. O ja pierdzielę. Bierę klapki. I zobaczmy. No tak. Jest tutaj ładnie w miarę, bo nie ma jeszcze słońca. Ale jest wciul zimno. Ja pierdzielę. Wracam do namiotu, tu jest za zimno. Jest wciul zimno, na razie nie ma nic do roboty, więc czas na pochillowanie i pooglądanie czegoś. Nie, generalnie tutaj mieliśmy chwilkę czasu, bo nam nikt się nie chciało robić, znaczy nie mieliśmy nic do roboty, więc sobie tutaj trochę uporządkowałem, bo tutaj też już porządkuję, żebyśmy mieli porządek. Ale jest jedna bardzo ważna rzecz, którą robię zawsze, jeśli śpię w namiocie, czyli wschód słońca. Och. Generalnie słońce już wschodzi i jest gdzieś mniej więcej tam, ale przez to, że są chmury, to nie za bardzo to widać. Generalnie mieliśmy bardzo fajny pomysł. Mieliśmy bardzo fajny pomysł na ustrojenie do namiotu, żeby lepiej wyglądał. Tu sobie wchodzisz, zdejmuję klapki i tutaj zrobiliśmy taką fajną rzecz, czyli tak, kocyk Tutaj takie coś, taką pufę, żeby można było sobie usiąść. O tako. Takie mini siedzenie, jakby ktoś chciał usiąść, żeby można było sobie siadać. Takie krótkie siedzenie. I do środka walnęliśmy dużo pluszaków. Dużo pluszaków w postaci na przykład tu takiego wojownika. Trzy takie wielkie korby, nie wiem, jak to nazwać. Rekinka, takie inne miśki. Tu mamy fajne widoczki. O, już słońce wschodzi. Ale ładny widoczek, no. Piękny wschód słońca. Jest naprawdę ładnie ten namiot wygląda. O, a zobaczcie, kto tu jest. No co? To jest, tak jak już chyba mówiłem, Chinka. Nasz fajny kot. Chodź. To było tyle z tego odcinka. Jeśli chcecie zobaczyć więcej takich odcinków jak spanie w namiocie, albo na przykład pójście gdzieś na wypad w góry, to serdecznie zachęcam Was do obserwowania tego kanału. No i to było tyle z tego odcinka. Oczywiście łapek w górę też musi być. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku już niedługo.